Hej, cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku z Balatro. Pierwszy był bardziej takim całkiem moim pierwszym podejściem, w którym nic nie ogarniałem, ale pograłem troszkę na offstreamie, no i coś tu już ogarniam, nie? Zagramy sobie niebieską talią. I e, ten kupon... Nie, dawaj, od razu gramy. Gierka jest mocna. My tu mamy ciekawego, dobra, dajmy, to jest pierwsza ta. Pierwsza ta to jest luz jeszcze. Potem może być ciekawy. Yy. Dajmy dwójeczki. Tak. Jeszcze trochę braknie. czterdzieści. Dobra, mamy fulla. I szybki winek pierwszy. Git. Nie wiem, czy granie jest może za, za głośno troszkę. Opcje. Chociaż jest tak samo jak było na wcześniejszym odcinku, ale minimal... A i prędkość gry też jest zwiększona, wiadomo. Muzykę trochę. O. Tak będzie git, myślę. Dobra, jakaś kasa wpadła. O, wybieramy jokerów. O, spoko. <clears throat> Dokładnie cztery karty. Ja bym to, to bym wziął, to może być spoko, ale coś do mnożnika albo do żetoników bym potrzebował też. No dobra. Spróbujmy jeszcze. Mega paczkę wiedzy tajemnej. Czy jestem sześćset? Nie. Tak zaryzykować. Mhm. Aha, bo to mi na końcu rundy. Oj, oj, oj. Ja myślałem, że to od razu mi da. Dobra, nie, nieważne. E, szczerze to bym wywalił. Daj mi te figurki, o. No i to ja potrzebowałem. No i super, niech to mi mnoży kasę. Dobra, zróbmy jeszcze. Ile mi brakuje? Ej, to mi brakuje. Mam dwie pary fajne. Okej, dobra, zróbmy takie coś. Bez większej historii. Jedną rzutkę mam. Ej, żebym sobie nie strollował grę od razu na starcie, nie? Bo to lipa będzie. No i strollowałem sobie grę na starcie chyba. A nie, mam jeszcze dwie rzutki, dobra. Dobra, dobra, myślałem, że strollowałem całkiem. Albo była lipa. No to też mi da czwórkę, nie? Okej. No i coś tam kasy wpa... Za każdą po pominiętą przeszkadzajkę. Okej. Później do rzutek. Planetkę. Planetkę bym na pewno wziął, bo planetki są mocne. Full kareta, kolor. Chyba kolor naj, najłatwiej zgarnąć. To? Mhm. Wezmę tego, no i wezmę tego też. Następna runda. Wszystkie kiery są osłabione. To nie jest problem.
Zróbmy tak, tak i tak. Jednego, <laughs> jednego mi brakuje. Kurde, gnoju. Mamy dwóch królów, ale to szkoda mi to grać. Dobra, inaczej. Muszę coś zagrać. <clears throat> A bo to ma zero na razie, okej. Dajmy kolor. Który mam ulepszony, ta na poziom drugi mam. O, chyba już jest koniec. No. Git. No i to jest kaska, zaczyna się to mnożyć powoli. Na kartę, ale to jest chyba tu. Ja bym zostawił, żeby mi się kaska troszkę zrobiła, bo to są te, te będą łatwe. O, i zrobimy tak, mnożnik troszkę zwiększymy. To odrzucę od razu, bo to... Uuu, ładnie. A zrobimy jeszcze tak. Ten sobie jakieś fulla rzucił może? Tutaj kasy wpadnie. Dobra. Wywalmy to. Czemu dwa i pół? O, no i mamy fajnego, fajnego fulla mamy. W którym... Ej, ja tu jeszcze nie wygrywam za bardzo. Nie. Bym sobie strollował gierki znowu. siedem. Za bardzo się skupiłem na tej karcie. Mhm. Dajmy kolor, zagrajmy. <clears throat> Troszkę tam to da coś. O. Jakby się jeszcze ten kolor rzucił, to będzie miło. Bo raczej tym wygram już, nie? Tak, wygram, wygram. Ładnie. Dostanę cztery. Oj, ładnie. dwanaście golda dostałem. Jeden slot na Jokera. Biorę go. O. Na rozegraną rundę. Wezmę cię na chwilkę, nie? I dawaj mi tego tarota. Natychmiast? Okej. Trzy wkiery, stalowa, trzy wpiki, jedna karta dzika. A spróbuj. A, a nigdy to mi nie daje. Zawsze daje się nabrać. <laughs> Przekazajka X L.
No przez K X L, ale co? Czemu X L? Aha, że dużo punktów? Nie no, trzy dwieście to chyba nie jest dużo. Mam fajnie tutaj dane. Że jakiś kolor. Mnożnik plus dwadzieścia. Najpierw musi iść tak. <clears throat> Plus dwa to on idzie też tutaj. I dwie pary. Dobra. Zróbmy tak. Pięknie. Dwie pary. Szukamy po dwie pary cały czas. Może byśmy tak zrobili. Ciach. O kurwa, ale to nie było mądre. <clears throat> Zagramy tak, jedną parę. To trzeba zagrać po dwie pary. O, ciach, ciach. I on co? I on to dostanie tylko w tej, nie? No to się zresetuje pewnie. Czy nie? Zobaczymy, czy się zresetuje, ziomek. O kurde. To jest mocne. I mam jeszcze jeden slot. I bonusowe odsetki. Para. Używam od razu. Te karty e, planet są no mocne są, no nie ma co się oszukiwać. Jeden do rozmiaru ręki. Też spoko karta. Dobra, zróbmy tak. Rozmiar ręki. Przyda się. I tego tarota weźmy. Mm. Jeszcze dwie karty. Okej. Okay. Weźmy to. <clears throat> Mnożnik razy półtora. Spoko. Ja tutaj mam za te? Tak. trzy tysiące, a jak pominę to dwóch pospolitych jokerów, ale ja mam full tak naprawdę. Oh man. O, bratku. A to nie da dużo teraz? <laughs> He. Dało dużo. I dwie pary. Potrzebuję karty planet dwóch par, bo pod to gram teraz. No i winek, dzięki. trzynaście golda. To jest spoko. Dwie pary, dwie pary, dwie pary. Ciach, ciach. O. Jedna para, no dobra. A tu co mamy? Dobra, lecimy dalej. <clears throat> Jedna na siedem kart jest twarzą w dół. Wybierana dopiero. Ale dwie pary, dwie pary. Od razu mnożnik rób.
Uuu. Uu, ale teraz mi się chyba bardziej opłaca po prostu grać znowu dwie pary niż fulla. No i ciach, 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 ciach. <laughs> Szybko poszło. Fajnie to daje. siedemnaście. Dobra, te taroty poużywajmy. Może coś fajnego da. Pana, cztery karta mnożnikowa. Dawaj króli. Te mnożnikowe są fajne. I jeszcze jeden. Grajmy figurki zróbmy. Trójka. No trójki tak nie potrzebuję. Dwie pary, dwie pary najbardziej. O, biorę. Ten jeszcze mnożnik się zwiększył. dziesięć tysięcy będzie ciężko to zrobić, ale bo zaryzykuję, najwyżej nechcika pójdziemy. Bo masz mnożnik dwa, już jest fajny. No fajny ten asik. Drugi. Dużo asów potrzebuję. Dobra. Pościg. O Jezu, jeszcze takie coś. Oj, oj, oj. Bardzo źle. <laughs> mm. Dobra, ja zrobię takie coś. Mamy dwóch tych. Tu może być no, królowa i ten. As był. Szkoda. Ale mamy mocne to teraz. Mnożnik plus cztery. Dobra, tu dużo da teraz. Powiedzmy, że dużo. Jest zajebiście, a my tak. Karty szklane wezmą. O jest. A nie, jedna jest mnożnikowa tylko. Ale to nic. Powinno dużo dać teraz. No i jeszcze dwie ręce i jedna para. I druga, uff. Znaczy chyba teraz nie da jeszcze. Dało. Dostanę teraz dużo kasy. <clears throat> dwadzieścia pięć koła dostanę. Co jest? Dwa razy tak poszło? O kurde. O, zajebiście. Dawaj mi to. Nas czeka. Dwie pary, dwie pary i ciach. O, zajebiście. Od razu wiedziałem. Silver Uranusa. Uran, muszę ten zgarniać. Jakaś wysoka karta? Asik jest, biorę. Ja jeszcze raz zrobił. Mnożnik plus trzy za każdego jok.
Nie, e, teraz tak. Kasy mam dość, dawaj mi to. Plus mnożnik, plus mnożnik. On się zaraz zepsuje. Sorry, ale... O Jezu, to pierwszy raz tą kartę widzę. Tylko pytanie. Powiela zdolność... Tak. Mocne. Mocne, bardzo, bardzo mocno. dwadzieścia sześć golda. Nie potrzebuję, mam dużo kasy. No ja chciałem dwie pary. Wiem, to da mnożnika. Uuu, dużo. Jakieś wysokie karty, proszę. Dobra, e, tego biorę i tego. Że on był szklany. O, niepotrzebnie go brałem tak naprawdę. Ciebie biorę też. Następna runda. Go. A, dyszki brakło. Mniejsze do dwóch kart. Tak nie potrzebuję. Mi się ręka zmniejszyła? Nie, dobra. sześć i pół. Weź mi to rolnij. O. Wow. Kup, ale nie używaj. Jedna z trzech planety. Błagam, daj mi dwie pary. Użyj. I teraz powielamy tę kartę. Użyj. Kartę położę. Jedna z trzech tarota. Użyj. <laughs> O Jezu, pod dwie pary gramy. Mocne to będzie. Dodaję wartość sprzedaży postać. Okej. I podmnożnik. To może tego już nie potrzebuję. To kolejny mnożnik dodatkowy. Tylko on idzie naprzód też. Mnożnik nie, dobra. Następna runda. Zagrałem lub rzut, co zawsze dobierać. Aha. Czyli muszę uważać tak naprawdę. Mam te dwa asy, chciałbym na pewno zagrać dwie pary. Spróbuję coś stąd dobrać. Lepiej coś wysokiego. Ale to da. Ty, to jest młynek?
<laughs> Git. Ładnie. Jedna z dwóch kart ducha. Co ona dawała? Bo nie pamiętam. Rzadko używam. A. <clears throat> O kurde. Daj mi dodaj czwóreczki. Muszę o tym pamiętać. To jest mocne. I co, jakaś wysoka karta? Jest król i asa, ale wolę asa. Następna runda. dwadzieścia tysięcy. Poziom... Nie wiem, czy miałem jakiś poziom piąty, tak szczerze mówiąc. Nie pamiętam. Repo <laughs> grałem. O Jezu. Ile ma już mnożnika? Plus dwadzieścia. Tu mnoży, tu dodaję. Dobra. Przeszkadzajki trzeba brać też. <clears throat> Wysoka karta. No użyjemy, no. Dawaj kasę, rzuty. Trochę tej kasy na, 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 na zgarniałem się. Jakaś wysoka karta albo asik. Jest król. Proszę i jokera bierzemy. Jeden do rozmiaru ręki? Nie, nie. Dzięki. O! Chroni przed śmiercią. Ja bym, ja bym nie poszło. No nie, no sorry, z tą się żegnam. Mam takiego jednego, że przeżyję bym, jakby mi się nie udało tego zgarnąć. O kurde. <laughs> Oj, winek, dzięki. <laughs> Ale to mnoży. O, jakiegoś jokera odblokowałem. Ej, mocy ran jest. Podwaja pieniądze. Dawaj. Ej, tak dużo kasy też to nie miałem. Mocny ranik poszedł. Nie ma tego, co chcę, ale zróbmy tak. Para jest. Full poker kareta. Parę zróbmy. O, dwieście pięćdziesiąt planeta dawaj jeszcze raz. Biorę na bank. Szósty poziom. Kareta, poker, kolor, para. Wezmę ten kolor, wezmę w razie W. Też jest mocny. Kupię użyj. Mogę poużywać tych kart teraz. Siódmy. To takie osiągnięcie zrobię.
No to co to było? Jakaś czerwona karta. Ten Joker. Wenus. Dawaj mi to, używamy. Zbroimy się, zbroimy się. Popcorn. O. Dwa... O, dobra, nie. Dobra, następna runda. Wszystkie piki zostają sobie na... Żaden problem. Kierowniku. Ej, czekaj. Kolor na czwartym poziomie. Ciach, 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 ciach. No i brakuje mi... O! Ale dało. Oj, fulla zagramy. Ładnie, boss pokonany. sześćdziesiąt jeden koła, dużo. Kupiło żyje. <clears throat> Wszystkie karty. O, w końcu. dwadzieścia pięć procent taniej będzie w sklepie. Jedna z trzech planety. Poker para. Może fulla. Zróbmy. No rzut jeden. Saturn do street. Biorę w ciemno, streeta. Każda zagrana karta w kier. A kolor zmienia się na końcu rundy. No i to jest też mocne. Tylko za co? To jest... Do ciebie wywalę, no sorry. Fajnie było, fajnie daj. Dajmy tutaj. Jeszcze jedna. Nic. Oła, dużo. Każdy kier. Okay, czyli spróbujmy zrobić... Nie, nie ma. Tak bym zostawił. No zróbmy tak. On to pomnoży jeszcze razy półtora. Nie. O. Łynek, dzięki. A jeszcze troszkę. To mnie zaskoczy. <clears throat> sto czterdzieści na osiem. To jest tak dużo. Przesada. O, dziewięć tylko mało, no. To już wszystkie mam kupony? O. Jakaś wysoka karta? Dama. Wezmę. Jedna z trzech tarota. Czemu tego nie użyłem? A, bo dostałem, dobra, dobra.
Na ósmym poziomie, Jezus. Runda. dwadzieścia pięć koła albo nie wiem, co to daje, ten znacznik. <clears throat> A za ostatni zagrany, ok, w takim sensie. To ma sens. To zrobimy tak. I jeszcze jedną parę podwójną potrzebuję. Mamy to. No pod dwie pary mocne gra. O, jeszcze nie. To teraz. I da mi znowu dwie pary. Uranus da mi. Wow. Wysoka karta. Wiesz, no co, co mam zrobić? Czemu miałbym nie brać tego? I planeta, daj mi Uranus na dziesiąty poziom. Jest, na dziesiątym. Osiągnięcie? Jest. Wsteczny. O kurde, mnożnik razy trzy, jeśli... O ja, też mocne. E, czy lepiej... No, lepiej zrobić tak. O. Jedna z trzech tarota i... Nie, wszystkie figury karciane zostają osłabione. Bardzo źle. I... Dobra, i tu będzie moc, mocne mnożenie tu będzie. I on teraz ma... To się nie rozwal tą szklaną kartą. O, ile? <laughs> Oj, oj, oj. Oj, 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 ile? Dobra, to było dużo. <laughs> Co to było? No ulepsz mi coś kiedyś. Dawaj, Uranus, Uranus. Jest, na jedenasty, ciach. O Jezu. Mocne. Nie, następna runda, go. pięćdziesiąt koła. Oj, tam trzysta jest. Dużo.
No nic, dosłownie nic nie mam. O. No super, że to zostawiłem to na ręce, super, no. Zajebiście <laughs> zrobiłem. Uwaga, bo... O Jezu. Ale to się mnoży. A do ilu ja w ogóle lecę? Ja się chyba na... Ja się tam muszę na, na jakimś poziomie zatrzymać, nie? Czy ja lecę po prostu... O, <laughs> buongiorno. Yeah. <laughs> Jedna z trzech rozgrywań, to dajmy coś wysokiego. Dama jest. <laughs> Nie no, nie no, dawaj damę. Damulkę. Trzy do rozmiaru ręki, dobra, trzysta koła i to jest co? Chyba laścik, nie? Chyba to jest ostatnia bitka, że tak powiem. Próbujemy, ale może tak. Najpierw z tymi gorszymi spróbujmy. I tak już dało dużo. Dziewiątki i co? To bym... Tak, żebym miał dwie pary najlepiej, od razu. No dobra, to i tak pomnożę mocno. Spróbujmy. dwieście pięćdziesiąt, dwie damy i dwie dziesiątki i dziękuję bardzo. Ojo. I dwa te doszły. Mamy to, winek! Juuu, ej, nie. Mocne to było. Runda, nie wiem. Dwie pary. trzydzieści razy zagrałem dwie pary. Dobra, dzięki za oglądanko, widzowie. Napiszcie, jak było. Dajcie komentarz, może jakieś challenge tu zagram, na przykład tylko pod, nie wiem, pod jedną parę, albo same, nie wiem, kiery grać. Piszcie, wymyślcie coś fajnego, ja to zrobię. No i co, dzięki za oglądanko, zostawcie lajki, subiki, będę wdzięczny i co, trzymajcie się i elo!